Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku wrócimy sobie do przeszłości i otworzymy saszetki z kolekcji Topps Match Attax sezon 2019-2020. Jest to wersja angielska. Tutaj mamy multipacka, a po prawej stronie luźne saszetki, czyli w sumie tu mamy 5 saszetek, tu 6, 11. Tu będzie karta limitowana albo złoty, srebrny bądź brązowy sterling. Odkleimy sobie saszetki i przypomnimy, jak to tam wyglądało w tej edycji. Są tutaj angielskie zespoły. Niektóre karty były tylko właśnie w Anglii, nie było ich u nas. Także zaczniemy może z saszetką, gdzie jest karta limitowana. Jaki nam wpadnie Sterling. No niestety ten najsłabszy, czyli brązowy Raheem Sterling. I co jeszcze mamy tutaj? Logo Liverpoolu, logo Bayernu, Umtiti z Barcelony, Seferovic Benfica, Alexander Arnold Liverpool i Fabinho Man of the Match również Liverpool. To lecimy już teraz z saszetki tutaj z tego multipacka. Salah, również Liverpool. No, połowa składu Liverpoolu. Areola, Paris Saint-Germain. Carvajal, Real. Bailey, Bayer Leverkusen. Bellerin, Arsenal. Logo Tottenhamu i Messi, Record Holders Messi wpadł. W kolejnej saszetce jest Rashford z Manchester United. Następnie Diawara Roma, Lucas Hernandez Bayern, Luis Suarez Barcelona, Azpilicueta Chelsea. No i jest zespół Wolverhampton, który był właśnie tylko w wersji angielskiej, Johnny. I ponownie Messi, MVP. No dzisiaj mamy Messiego tutaj. Kolejna saszetka i kto nam wpada ponownie? Liverpool, Salah drugi raz. Areola również po raz drugi. Herrera, Atletico. Robert Lewandowski. Mamy Robercika. Do tego Giroud, Chelsea, João Moutinho, Wolverhampton i Koke, Man of the Match Atletico.
Czyli jeżeli chodzi o te angielskie karty, to mamy dwie karty Wolverhampton. No i kogo mamy w kolejnej saszetce? Fred, Manchester United. I nie wiem właśnie, czy czasem zespół Manchester United też nie był tylko w tej edycji, tutaj angielskiej. Ruben Dias z Benfiki. Ponownie Umtiti Barcelona, Asensio Real, Papastopoulos Arsenal i Arsenal też był drużyną, która była w wersji angielskiej. Duo Laporte Stones z Manchesteru City i proszę Matt Doherty, Club Legend Wolverhampton, też angielska karta. No i teraz luźne saszetki. Co nam tutaj wpadnie? Odwrócone coś. Tottenham, Rui Patricio Wolverhampton, Mkhitaryan Arsenal, Carvajal Real i Bailey Bayer Leverkusen, czyli no tutaj wpadają nam powtóreczki. I z tego co kojarzę, Tottenham karty z zawodnikami były dużo większe. Zawodnicy byli więksi na tych kartach, aniżeli w naszej wersji. Także były różnice w wersji naszej i angielskiej. Club Legend Thomas Miller z Bayernu. I znowu mamy Wolverhampton, Conor Coady, Lucas Torreira z Arsenalu, Militao Real, Atletico Felipe. Fabinho, Man of the Match Liverpool, Dembele Barcelona, Marcelo Real, Lindelöf Manchester United i Walker Manchester City. Messi, Centurion, no dzisiaj jest dzień Messiego. Trzy karty specjalne powpadały właśnie z Messim, więc niesamowita sprawa. Do tego Mkhitaryan ponownie, Arsenal, logo Manchester United, Lewandowski Bayern po raz drugi i Lenglet Barcelona. Dwa razy lewy. Zostały dwie saszetki. Co nam jeszcze tutaj wpadnie? Oblak, MVP Atletico, Sergio Ramos Real, João Felix Atletico, Dele Alli Tottenham i Van Dijk Liverpool. No i ostatnia saszetka.
Leroy Sané, Record Holders Manchester City, Monreal Arsenal, duo z Tottenhamu Kane i Son, Verratti Paris Saint-Germain i Witsel Borussia Dortmund. Tak więc, moi kochani, Manchester United, Arsenal i Wolverhampton to były zespoły, które były w wersji angielskiej dołożone. No i jak widzicie, Messi tutaj 3 razy wpadł. Brązowa limitka ze Sterlingiem, więc myślę, że to był dobry unboxing. To tyle. Jeżeli filmik się podobał, łapki w górę, ja się żegnam i widzimy się na kolejnych filmach. Cześć Wam!